Halo, halo, siemaneczko widzowie, z tej strony Krystian. E, przed tym szocikiem, który zaraz zobaczycie, e, z wczorajszego streama, gdzie oglądaliśmy sobie e, stare funny moments naszej ekipki. E, jeżeli byście chcieli, żeby na, na tym kanale powstała taka miniseria, żeby też jakieś odcinki wrzucać, bo generalnie plan jest taki, że będę wam szoty jakieś wrzucał, jakieś lepsze z, e, z ostatnich streamów, czy to porannych, czy to nocnych. E, jeżeli byście chcieli, żeby powstała taka miniseria, e, gdzie oglądamy nasze stare funny moment, żebyście mogli też od kulis poznać, jak to mniej więcej e, wyglądało. Może też ktoś z, z tej ekipki by się odezwał i by chciał się coś dograć i coś swojego powiedzieć. E, jeżeli byście chcieli takie coś, no to pamiętajcie, żeby łapkę w górę zostawić. E, a ja was zostawiam z tym momentum nostalgii, jak, jak, jak kiedyś margonemski YouTube wyglądał. Także miłego oglądania, trzymajcie się widzowie. Widzimy się dzisiaj godzina pierwsza standardowo na nocnym streamku. Także dzięki za oglądanie. Miłe, znaczy kurwa, dzięki za oglądanie. Dzięki za oglądanie to będzie jak skończycie tego shota. Miłego oglądania, trzymajcie się i do następnego. Nie. Co to jest? A, wiem co to. Wiem co to.
Siema, mm, teraz oglądam sobie właśnie e, e, live'a z Margo e, u Escape'a. Ja powiem wam, że Escape jest chujem. Escape jest chujem. Kurwa, ja piszę na czacie sobie jakieś tam, e, nie muszę wam mówić, ale kurwa, piszę sobie, on nagle, i on nagle wchodzi i ocenia i kurwa, się śmieje. To jest taki debil jebany, że ja nie, kurwa. Kurwa, nie, por- nie polecam oglądać tego debila. To jest taki debil maniak, kurwa. Dobra, tyle co... Dobra, y, siema. Mm, teraz oglądam sobie właśnie... Y,
Escape'a. I, I o to właśnie chodziło, że przypuszczam, że teraz ten dzieciak ma, nie wiem, pewnie kurwa z dwadzieścia lat. <laughs> I mu pewnie wstyd za to, że takie coś kurwa nagrał. Że zostało opuszczone. A, także obejrzmy sobie. Czy po, po, poprzypominajmy sobie stare, stare dobre czasy, że tak powiem. A, czekajcie, przechwytywanie, full screen.
Czasu tracić mogę nawet ci zapłacić. Każdego śmierdziela w łapę. Siurala, ciurala, weź mojego siurala. Dziewczyno za pół stówy to ja chcę bez gumy. Ciurala, ciurala, weź mojego siurala. Mówię do typiary, weź.
A pamiętasz tego zjeba, co sprzedawał e, kamizelki drogowe ze swoim nickiem? Przecież to Kuba Z był chyba, kurwa. On chyba sprzedawał te kamizelki.
To jest jebana typiara stara baba wtedy była z chłopem, którego na oczy nie widziała i nawet nie widziała, jak wygląda. E, on jej przecież swoje zdjęcie wysłał, które w ogóle były. Ja, ja to pamiętam, jak Twister powiedział, <laughs> że Majsej widziała blask w jego oczach, nie widząc jego twarzy. To dzisiaj kurwa to zapamiętam. Ja myślałem, że jak kurwa po prostu się popłaczę wtedy, jak on to powiedział, jak nagrywaliśmy film, nie?
Świnio, nie rób siary.
No nie mogę się załadować! Kurde, na apkę mobilną, na której się expi! Tak pokazywali na filmiku, gdzie się szybko expi.
Na matkę mobilną?
Pomadkę na matkę.
Jakie zło. Ile
Ja próbowałem się skupić, ale nie mogę z wami, nie mogę expić, wy kurwa cholery jebane.
Nie podwójne! Synek, czy cię... Chuj kurwa dupa cycki chuj, dobra elo kurwa narty.
Wraz ze mną są dwaj arystokraci z Katachy, nie, z Telawela, przepraszam, naj... przepraszam najmocniej, no za, zawsze mi się lubią powalić właśnie te, te dwa światy.
Ale, ale w sumie, ale w sumie pójdę z nim nagrywać, bo wiecie, on ma więcej słów od nas.
No, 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 no.
O ty kurwa gnoju jebany decydencie, chuj ci w dupę prostaku jebany.
Taki jesteś?
Co? O, to chyba obraza papieża Polaka, naszego rodaka.
Kurwa zablokuj to S P, nie wiem, kurwa zrób coś, przysiad kurwa, nie, ach chuj.
A nie, to ja pamiętam, czekajcie, to było też na kanale, jak Twister wyliczył, ile razy on powiedział kurwa na tym odcinku. Jezu, gdzie to było? Funny moments. Yy. Mm, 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 mm. Kurwa, gdzie to było? O, tf.
Ja nie dam rady? Ja nie dam rady.
O, rozjebany perfekcyjnie rybiarz!
Dobra.
Patrzcie, ile on butelek coli miał tam ze sobą, co za pierdolony psychol.
Ale kiblosso, ale kiblosso.
Szafkę rozjebał.
Kurwa, pół szafy rozjebałem.
No.
Akurat na dropa.
Kurwa, Czeka się kurwa, ulicę tylko zasłonię.
<laughs> I się będzie działo.
A kurwa.
Powiem tak. Idzie ładna laska ulicą. Trzeba się zaprezentować. Patrz, Niunia, jak się to robi. A popatrzyła. Kurwa, ona zdjęcie robi. Ja pierdolę. <laughs> Kurwa, ona tam w dół. Ona się patrzy.
Ja pierdolę.
Ja pierdolę.
Co, co to jeszcze było? Eee, chcę wam pokazać to kurwa co... A Grajek też no tego, z Twisterem chyba też coś nagrywał. Dobra, E-Space. I teraz poszukamy. Kurwa, ile on filmów ze Space'em ma. Do której dziś live? Do trzeciej. Standardowo, nie? Czekajcie, czemu to? Chciałem od popularnej najbardziej.
Champions.
On.
We are...
Ui.
Jak, jak ja to zaraz znajdę.
Nie, waszego. Godzinkę jeszcze. Ile razy było wchodzone na tą szafę? Ja pierdolę.
Tego stycznia dokonałam aborcji, bo miałam do tego aborcji. To pytanie,
O, pa
Ma pani dzieci? Czy ma pani dzieci?
pamiętam to.
to jest moje osobiste pytanie i nie odpowiem na to. Na pewno dokonałam szóstego stycznia aborcji.
Słucham?
szóstego stycznia dokonałam aborcji.
Chce pani coś więcej o tym powiedzieć?
szóstego stycznia dokonałam aborcji, bo miałam do tego prawo. Taka była moja decyzja. Każda kobieta, która podejmie decyzję o tym, że chce dokonać aborcji, powinna mieć do tego prawo. Ja skorzystałam z tego prawa.
W jakiej formule?
Nie rozumiem.
Jak pani przeprowadziła tę aborcję?
No to jest moja prywatna sprawa.
Ale jednak o tym, że y, przeprowadziła ją pani, zechciała pani powiedzieć, więc może powie pani słowo więcej.
Nie zechcę.
W którym tygodniu ciąży pani była?
Nie odpowiem na to pytanie.
Czy to była pani pierwsza aborcja?
Nie odpowiem na to pytanie.
Trudno prowadzić debatę publiczną, gdy się nie rozmawia.
Proszę pani, deba- nie chciałabym, żeby debata publiczna była prowadzona wobec, wokół mojej aborcji.
No, no.